Cześć wszystkich, witam, z Wami Lena na kanale Zrobione Ręcznie O L M. Jak zapewne już wiecie, ci, którzy przychodzą na mój kanał nie pierwszy raz, lubię psuć rzeczy i robić z nich zupełnie inne. Tak określa moją pracę mój mąż. Ale nie, nie psuję, tylko zmieniam i najczęściej daję nowe życie starym rzeczom. W życiu niestety czasami się zdarza, że my to rośniemy wszyż, to chudniemy i wtedy nasze rzeczy co? Leżą i czekają. Takim przykładem jest właśnie ta sukienka, którą za chwilę pokażę i powiem, że nigdy nie spieszcie się, dziewczyny, wyrzucać rzeczy, które na Was za małe, szczególnie kiedy są naturalne tkaniny. To jest lniana sukienka, która w pewnym okresie mojego życia zrobiła się na mnie ciasna. Teraz jest akurat super, bo kolejny raz schudłam kilkanaście kilogramów, no i wobec tego jest ok, ale wtedy nie chciałam zrezygnować z tej sukienki i y, zmieniłam ją. Więc co można zrobić? Zaraz Wam pokażę. No i patrzcie, to jest lniana sukienka, którą przerobiłam oczywiście w kolejny raz. E, była na mnie za mała, więc wymyśliłam sobie, że z, z lnu, z białego włożę nie z boku, nie pod pachami, nie z tyłu, tylko zrobię sobie tutaj półkiem, rozetnę tą sukienkę i wstawię tyle centymetrów, ile potrzebuję. Więc to zrobiłam z dwóch stron, płynnie rozcięłam do samego boku i wszyłam, wszyłam te paseczki. Piękne kieszenie, sukienka boho, wciąż za mało. Wykorzystałam tutaj, to jest, ym, to nie jest serweta, moi drodzy, to był kołnierzyk, który dostałam od swojej e, kochanej przyjaciółki, dziękuję. I wykorzystałam to, ona robi takie rzeczy na szydełku, wykorzystałam to, bo tutaj w środku jest y, puste, dziura. Ale zrobiłam też tam lniany materiał z, tak, z, takim, z taką gulką, z takim groszkiem, zawiązałam właśnie na jakieś tam pętelki i okej, mi się pasu-, pasuje. A żeby do tego klimatu jak gdyby połączyć, to z tyłu zrobiłam coś podobnego, żeby to się nie gryzło, że nie było pojedynczym designem, tylko stworzyło się jak gdyby w całość. I zobaczcie, co zrobiłam z tyłu. Przy tym wszystkim sukieneczka zrobiła się szeroka, luźna, teraz jest za luźna, no ale okej, ja lubię takie rzeczy. I Nie trzeba wyrzucać, bo len, naturalna, naturalna tkanina, która będzie służyć nam długie, długie lata. No ale jak już powiedziałam, głównym moim celem była właśnie nie ta sukienka, pokazuję ją przy okazji, dziewczyny, ale chciałam Wam pokazać sukienkę, którą, y, którą na pewno w jednym z moich wideo już widzieliście. To jest y, sukienka, którą przerobiona z męskiej bawełnianej koszuli, z białej. Y, była szyta z dodatkiem różnych koronek i pokazywałam już, przerabiałam w filmikach, widzicie. I chcę tą, tą sukienkę dzisiaj założyć i Wam pokazać. A dlaczego? Oczywiście w moim filmiku już widzieliście tą sukienkę, ale była biała. I tak jak Wam wtedy mówiłam, że kiedy kończę już robienie jakiejś rzeczy, to wcale nie oznacza, że zostanie w takim stanie, jak już jest, bo lubię modyfikować, zmieniać i właśnie tą sukienkę zmieniłam też. Przyfarbowałam ją na cudowny, nawet nie wiem, no nie, żółty, nie wiem, taki y, cytrynowy kolor. Zależy to oczywiście od ilości barwniku, który wykorzystujemy, ale mówię Wam, że stosuję naturalne barwniki, takie jak herbata, kawa, kurkuma, curry i ym, niektóre gatunki orzechów. I wtedy możemy uzyskać odcieni, inne odcieni. Oczywiście nie tak intensywne kolory, kiedy chemiczne farby stosujemy, ale i nie potrzeba, bo zobaczcie, jaki cudny kolor wyszedł. Ja zaraz tą sukienkę założę i właśnie co chciałam powiedzieć, że każde tutaj ona jest ozdobiona, z przodu jest ozdobiona takimi koronkowymi, ażurowymi łatkami. Na pewno widać, na pewno widać. I zobaczcie, i każda ta łatka, ona się zabarwiła, nawet ta koronka. Zobaczcie, jaka ciemna się zrobiła, ale to wszystko zależy i przód. Dobrze, że przód zrobiła z, ten same, z tego samego gatunku, inaczej by była zupełnie asymetryczna. Ale że każda koronka zabarwiła się na inny kolor. I na dole bawełniany obrus zrobiony na szydełku, to jest też naturalna bawełna, pobarwiłem się też na taki cytrynowy kolor. Więc ja zaraz tą sukienkę założę, pokażę Wam, jak ona wygląda w innym kolorze. Kiedy robiłam tą sukienkę, to wspominałam, że nie fakt, że zostanie w tym kolorze, postanowiłam ją pofarbować. I niektóre dziewczyny mnie pytają, jak to robię.
Mówiłam już, że stosuję naturalne barwniki i w tym przykładu wykorzystałam curry. Kiedyś pokażę, jak to robię, ale dzisiaj mogę w dwóch zdaniach powiedzieć. Dziewczyny, zalewam curry w zależności od odcieniu, który chcecie osiągnąć, bo to jest dosyć intensywny barwnik, więc ja biorę tak łyżkę, łyżkę curry na trzy litry gorącej wody zalewam, kładę dwie łyżki soli i w, to, w, tą, w ten rozczyn kładę mokry, mokre rzeczy, które chcemy przefarbować. I wtedy patrzymy, jak długo zostaniemy w tym, w tym, w tej zupie z curry, <laughs> w tym, w tym rosole, no to intensywność tego koloru będzie inna. Ale że nie chciałam, żeby to było tak mocne, ogniste, żółte, bo mam na przykład koszulę, które przerabiałam i też farbowałam, bo zupełnie inny odcień, taki dosyć ognisty, intensywny. Ta sukienka była biała i chciałam, żeby było delikatnie cytrynowego koloru. Więc to wszystko, próbujcie. Tak wygląda moja sukienka przefarbowana z białego koloru w żółty i wszystkie te dodatki, które to są koronkowe, nabrały różnych odcieni i mi się to szalenie podoba. Nie bójmy się różnić od innych. Nie musimy nosić szablonowe rzeczy. Dziewczyny, bądźcie kreatywni. Poza tym <laughs> efekt, który uzyskujemy przy manipulacji naszych starych rzeczy, którzy nie, nie, po prostu wyrzucają, daje nam ogromne szczęście i satysfakcję, radość z tego, co robimy, bo to jest twórczość, to jest sztuka. I zobaczcie, pokażę Wam w całości tą sukienkę, jest po prostu przecudna. A dlaczego pokazałam pierwszym? Bo ona jest pod spodem. Ponieważ nie mam halki, już takich rzeczy nie miałam, to założyłam pod spód sukienkę, która idealnie mi weszła właśnie pod spód i mam dwie sukienki na sobie. Także w razie W zdejmujemy jedną, zostajemy w drugiej sukience. Bądźcie kreatywni. Życzę Wam dużo szczęścia, powodzenia, realizacji wszystkich Waszych marzeń, postanowień i do zobaczenia w następnym wideo. Pa, pa, moi kochani, pa!